Mistrzostwa skandali? Czy taki przydomek pozostanie przy Mistrzostwach Świata w Yorkshire, kiedy będziemy je wspominać? Zobaczymy, bo na razie troszkę to tak wygląda. Za dużo tych przypadków, z którymi nie radzi sobie UCI, poczynając od fatalnych warunków, w jakich ścigali się podczas jazdy indywidualnej na czas Orlicy. Pamiętamy te potoki płynące, pamiętamy te kraksy wyglądające zupełnie nie jak z wyścigów kolarskich. Myślę, że tutaj duży błąd organizatorów, powinni zareagować natychmiast. Jeśli już nie można przesuwać wyścigu na kolejny dzień, bo to oczywiście jest trudne przy tak napiętym programie Mistrzostw Świata, przy transmisjach telewizyjnych i tak dalej, i tak dalej, no to chociaż powinni natychmiast na trasie pojawić się marszale, którzy będą ostrzegać przed tymi niebezpiecznymi fragmentami trasy. Tego wszystkiego nie mieliśmy. No i kilku kolarzy niestety na tym ucierpiało. Na szczęście bez poważnych konsekwencji. Leżał Attila Valter, między innymi leżeli inni. No to był pierwszy taki sygnał, że coś tutaj dzieje się nie tak. Później jeszcze mieliśmy kilka takich przypadków. Widzieliśmy, ile było kraks, chociażby w wyścigach pań, w wyścigu juniorów, także widzieliśmy, co się stało, kiedy nie było pomocy technicznej dla Kolumbijczyka, który czekał na trasie z kołem w ręku i ze łzami w oczach. Popłakał się na trasie, bo uciekło mu przez to dobre miejsce na Mistrzostwach Świata. I tak dojechał do mety, był 60., więc wielkie brawa dla niego, ale takie rzeczy, myślę, pamięta się później przez całą karierę. No i to nie są rzeczy robiące dobrze wizerunkowi kolarstwa. Jeśli UCI decyduje się karać kolarzy za jakieś pierdoły tak naprawdę czasami i tutaj zajmuje się głównie mierzeniem wysokości skarpet, a dochodzi do sytuacji takich, jaką mieliśmy w wyścigu Orlików, gdzie dyskwalifikuje się pół godziny po przejechaniu linii mety mistrza świata za zdarzenie, które miało miejsce 130 km wcześniej i był na to naprawdę czas, jeżeli ktoś chciał zareagować. No, nie powinno do takich sytuacji dochodzić. Myślę, że ta dyskwalifikacja zresztą niesłuszna, bo nawet jeśli uznamy, że Holender zrobił coś nie tak, nie widać tego wprawdzie na kamerach, bo na tym ujęciu, które widać, no widać, że dyrektor reprezentacji troszeczkę przyspieszył, kiedy on chwycił się samochodu. Tego nie powinno się oczywiście robić. No ale ta reakcja powinna być wcześniejsza, bo później to już jest po zawodach i po zawodach takie decyzje moim zdaniem na Mistrzostwach Świata zapadać nie powinny. No ale cóż, to są te skandale, które towarzyszą w tym mistrzostwom, a my mamy przed sobą teraz wyścig elity mężczyzn, a więc ten wyścig, na który zawsze wszyscy czekamy, wyścig najważniejszy, wyścig bardzo długi, 284 km. No jeśli chodzi o dystans, to tylko Mediolan-Sanremo jest dłuższy o 7 km. Wyścig, który zaczyna się wcześniej, a więc pobudka tutaj reprezentacji około 5:30, około 6:00 śniadanie, później już trzeba ustawiać się na starcie, cały dzień ścigania. Pogoda zapowiada się no, fatalna, przynajmniej na początku wyścigu zapowiadane są ulewne deszcze, bardzo mocny wiatr, co może sprawić, że ten peleton tak naprawdę już na początku wyścigu o Mistrzostwo Świata się porwie, jeszcze przed dojechaniem do rund. Na tym odcinku dojazdowym z Leeds do Harrogate mamy 3 podjazdy. To nie są podjazdy, które w normalnych warunkach decydowałyby o losach wyścigu. One są zbyt daleko od mety, ale w tych warunkach Różne rzeczy mogą się wydarzyć. Widzieliśmy, jak wyglądały wyścigi juniorów, juniorek, orlików. To są wszystko wyścigi na wymęczenie. To są wszystko bardzo, bardzo trudne wyścigi. Do tego ten asfalt brytyjski, taki chropowaty, który wysysa soki z mięśni i naprawdę trudno jest ukończyć ten wyścig w dobrej dyspozycji, szczególnie jeśli wcześniej gdzieś te siły się troszkę roztrwoni, jeśli atakuje się zbyt często, jeśli pojedzie się w ucieczkę zbyt wcześnie. Tego doświadczył Szymon Sajnok. Bardzo piękny wyścig Szymona, uważam. I naprawdę tutaj czapki z głów, bo jak to mawia Darek Baranowski, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Zabrakło tych kilku kilometrów, ale to było jasne, kiedy Szymon po tej długiej dwuosobowej ucieczce później dołączył do tej czołowej grupki, no wiadomo było, że w którymś momencie ona najprawdopodobniej go urwie. Widać było, jak tam rozluźniał sobie mięśnie, jak gdzieś poprawiał spodenki. To już były takie chyba troszkę nerwowe gesty, żeby coś jeszcze zrobić, czegoś spróbować, jakiejś magicznej taktyki, no ale nic nie pomogło. Tych paru kilometrów zabrakło, ale naprawdę bardzo dobry wyścig Szymona Sajnoka i myślę, że kolejny dowód na to, jak mocnym jest zawodnikiem i ile jeszcze dostarczy nam radości w najbliższych sezonach. Tak samo Staszek Aniołkowski, też myślę, że dobry wyścig. No ryzykowali panowie i to dobrze, bo trzeba na Mistrzostwach Świata ryzykować. Czy to da medal, czy nie da medalu, to już oczywiście jest zawsze wielka niewiadoma. Tym razem medalu nie dało, no ale mam nadzieję, że coś z tych mistrzostw wywieziemy. Czy to będzie medal, czy to będzie po prostu dobra jazda i dobre wrażenie po tym wyścigu elity, o tym się przekonamy. Oczywiście wśród kandydatów do medali na tej trudnej rundzie w Harrogate, przypominam, 7 rund w Harrogate do przejechania. W sumie ten wyścig ma prawie 4000 metrów przewyższenia, co przy takiej trasie, no wydawałoby się w miarę płaskiej, bez jakichś bardzo długich podjazdów, no to przewyższenie powinno być mniejsze, a jednak wychodzą prawie 4000. No ale każdy, kto widział trasę tych Mistrzostw Świata, przecież obserwujemy ją od kilku dni, wie, dlaczego tak jest. Wie, jak wygląda runda w Harrogate. Te drogi w Wielkiej Brytanii, wąskie, śliskie przy tym deszczu, plus ten asfalt, o którym mówiłem, no to wszystko sprawia, że naprawdę jest bardzo wymęczająco. Tam trzeba po prostu dać z siebie wszystko w tym wyścigu. I cały czas jest góra-dół, cały czas pełna koncentracja, bo te kraksy w wielu wypadkach wynikają właśnie z tego, że na zmęczeniu gdzieś ta koncentracja ucieka. Człowiek nie panuje już tak nad rowerem, no i wtedy właśnie zdarzają się takie sytuacje. Widzieliśmy w wyścigu Orlików, kiedy Szwajcar obejrzał się w pewnym momencie w ucieczce, no i już prawie się wywrócił, już musiał się podeprzeć nogą. To jest wszystko zmęczenie, plus ta angielska trasa, plus ta pogoda w Wielkiej Brytanii, która nie da za zawodnikom do końca chyba ścigać się na sucho i w dobrych warunkach. A więc jak mówię, pogoda będzie kiepska.
Trasa bardzo trudna. No i tutaj faworyci. Ja spodziewam się od początku, że będzie takie zwieńczenie tego sezonu w walce młodości z doświadczeniem. Mamy trzech bardzo młodych zawodników, poczynając od Remco Evenepoela, najmłodszego, dla którego wydaje mi się, że ta trasa jest zbyt długa i zbyt trudna, ale no Remco pokazał w tym sezonie, że jego stać na wszystko. To jest trochę podobnie jak u tych doświadczonych kolarzy jest z Peterem Saganem. To też jest facet, którego stać na wszystko. Ja się wcale nie zdziwię, jeśli Peter Sagan sięgnie po raz czwarty jako pierwszy kolarz w historii po tytuł Mistrza Świata. Był tego blisko Freire, tak wspominając te niedawne lata, bo wcześniej oczywiście Merckx. No mamy kolarzy, którzy tego dokonali. 4 razy nie wygrał Mistrzostwa Świata jeszcze nikt. I tak jak w przypadku Oscara Freire, gdzieś nie za bardzo chciałem, żeby on wygrał ten czwarty tytuł. Nie dlatego, że jemu źle życzę, ale dlatego, że wydawało mi się, że to nie jest kolarz tej klasy, co jego poprzednicy, co ci, którzy sięgali po 3 mistrzostwa. Nie chciałem, żeby on pobijał rekordu właśnie między innymi Eddy Merckxa. O tyle w przypadku Petera Sagana, a niech sięga po to zwycięstwo. To jest kolarz niesztampowy, nieobliczalny, kolarz dający nam w ostatnich latach naprawdę piękny pokaz tego, że kolarstwo nie musi być katorgą tylko i wyłącznie, że kolarstwo może być też radością, że kolarstwo może być dobrą zabawą, że kolarstwo może być nieprzewidywalne. I taki właśnie jest Sagan, dlatego nie zdziwię się wcale, jeśli Peter po nie najlepszym dla siebie sezonie sięgnie na koniec po Mistrzostwo Świata. Ale wracam do młodych. Remco Evenepoel, jak powiedziałem, nieobliczalny. Wydaje mi się, że trasa zbyt długa dla niego. Ale mamy jeszcze Mathieu van der Poela. Mathieu van der Poel, po tym co pokazał ostatnio w Tour of Britain, no to jest facet, wcześniej mieliśmy Amstel, inne wyścigi. To jest facet, który jest w stanie wygrać Mistrzostwo Świata pomimo bardzo młodego wieku. Ze swoim doświadczeniem przełajowym, ale przede wszystkim ze swoją mocą. To, jak on finiszował w Wielkiej Brytanii, na tych trudnych właśnie finiszach, bardzo podobnych do tego, jaki mamy w Harrogate, no, każe upatrywać w nim faworyta tych Mistrzostw Świata. No i jest jeszcze Tadej Pogačar po fantastycznej Vuelcie, podium, 3 etapy, no on jest w rewelacyjnej formie. Myślę, że ta forma nie uciekła, tak jak w przypadku Primoża Rogliča, który słabo pojechał czasówkę, ta forma uciekła, ale też rozmawiałem z Michałem Szyszkowskim, jego masażystą, i Michał mówi, słuchaj, trudno się dziwić. Wizyta u prezydenta, wizyta u premiera, telewizję, no mnóstwo, mnóstwo obowiązków po wygranej Vuelcie. Stał się wielką gwiazdą w Słowenii Primož Roglič. No i nie było czasu przygotować się już do mistrzostw. Już gdzieś tej właśnie koncentracji zabrakło. Natomiast Pogačar, on też miał swoje obowiązki, bo też jest gwiazdą już w Słowenii, ale myślę, że będzie do tego wyścigu ze startu wspólnego dobrze przygotowany. A więc mamy tę trójkę młodych kolarzy, która w tym wyścigu naprawdę jest w stanie powalczyć o tęczową koszulkę.
Zmagając się z doświadczeniem tych, którzy na ten wyścig przyjadą już jako starzy, doświadczeni kolarze, jako wielcy mistrzowie, tacy zawodnicy jak właśnie Peter Sagan, jak Alejandro Valverde, także znakomita forma po Vuelcie, widzieliśmy to, no jeżeli facet w tym wieku staje na drugim stopniu podium wielkiego turu, to już jest coś. I przypominam, on pojedzie w koszulce mistrza świata, czyli, znaczy nie pojedzie, pojedzie w koszulce reprezentacji, ale ma tę koszulkę mistrza świata ciągle jakby na sobie. On jej będzie bronił. Philippe Gilbert, który no, był już mistrzem świata, ale on cały czas powtarza, że ta koszulka tęczowa to jest święty graal, to jest coś, o co on będzie walczył, żeby ponownie przeżyć to, poczuć to uniesienie rąk na linii Mistrzostw Świata, na linii mety, tam gdzie nabywa się prawo do tej tęczowej koszulki. On już ma tę aplikację, ale chciałby założyć ją jeszcze raz. Julien Alaphilippe po takim sezonie jak w tym roku, żeby nie był faworytem Mistrzostw Świata, jest. Jest na pewno w tym ścisłym gronie. Także to są ci kolarze, którzy myślę mogą tutaj o to zwycięstwo powalczyć. Powalczą o to zwycięstwo, nie tylko mogą. Oni na pewno o to zwycięstwo powalczą, więc mamy doświadczenie kontra młodość. I to będzie kolejny akt po tym sezonie, który już tak no bardziej w stronę młodości właściwie nas kieruje, bo pamiętajmy jeszcze o Bernalu, który no nie jedzie na Mistrzostwach Świata, ale przecież wygrał Tour de France. Ci młodzi kolarze naprawdę szturmem wchodzą w światowy peleton. Nie mają kompleksów i teraz też tych kompleksów nie będzie widać. Oni pojadą po swoje, będą walczyć do końca. Tak więc możemy mieć fascynującą rozgrywkę, fascynujące rundy w Harrogate. Myślę, że szczególnie dwie ostatnie, bo no to już będzie ta walka tak na styk. Tutaj już będzie trzeba uważać na każdy ruch rywali. Tutaj będzie trzeba samemu prowokować pewne wydarzenia. Także te dwie ostatnie rundy będą, myślę, najciekawsze, ale działo się będzie od startu, bo przy tych warunkach tam może się porwać już od razu na początku. Kto zostanie z tyłu, to już koniec. To już nie dojdzie do peletonu, bo ten peleton będzie zbyt rozpędzony. Pamiętajmy, kilka reprezentacji jedzie naprawdę w dużych, mocnych składach. Jest ten podjazd taki, gdzie właśnie stracił Szymon Sajnok na rundzie w Harrogate, gdzie wcześniej zaatakował Quinn Simmons w pięknym stylu podczas wyścigu juniorów. To swoją drogą kolejny dowód na to, że to młodość idzie, bo mistrz świata juniorów już podpisał kontrakt z Trek Segafredo. Ustawiły się drużyny, żeby podpisać z nim kontrakt. Kiedyś aż tak nie było, aż tak młodzi kolarze jeszcze nie wchodzili do tego World Touru szturmem, a teraz oni już tam są. Oni już natychmiast podpisują kontrakty, oni natychmiast przechodzą do tej najwyższej ligi. Także spodziewam się bardzo, bardzo ciekawego wyścigu. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, Rafał Majka, oczywiście można powiedzieć, to nie jest trasa dla niego. Z drugiej strony trasa igrzysk, na której zdobył brązowy medal, była trudniejsza. Było więcej podjazdów takich pod Rafała, ale to też nie była taka typowo dla niego trasa, więc myślę, że Rafał w tej końcówce jest w stanie być w czołówce. Czy jest w stanie powalczyć o medal? Będzie ciężko. Musiałby pójść na solo, bo wiadomo, że w finiszu z grupki raczej nie ma na to szans. Ale czy nie pójdzie na solo? To ostatnie 500 metrów jest trudne. Mamy te takie eski na dojeździe, mamy tą szykanę bardzo trudną. Później ten ostatni zakręt w prawo, po którym jeszcze trzeba pod ten lekki podjazd podjechać. Tam można atakować. A więc może Rafał ma także swój sposób, swój patent na ten wyścig. Bardzo liczę na Michała Gołasia i chciałbym, żeby w polskiej reprezentacji Michał Gołaś był tym kolarzem, który będzie miał wolną rękę, który będzie mógł, jeśli poczuje pod nogą, także pojechać, bo no Michał ma wspaniałą karierę. Niedawno przedłużył kontrakt z ekipą Ineos. A jeśli ktoś przedłuża kontrakt z tą ekipą, to po prostu no to jest kolejny dowód jego klasy, jego możliwości. Oczywiście Michał częściej w roli kapitana drużyny, Michał częściej w roli tego, który dowodzi, dyryguje drużyną, pomaga liderowi w odniesieniu zwycięstwa. Ale tutaj no być może Piotr Wadecki zdecyduje, że jednak Michał dostanie wolną rękę i będzie mógł o coś powalczyć na własne konta. Polscy kolarze, ci, którzy znaleźli się w reprezentacji, poza dwoma, których wymieniłem, no to wszystko zawodnicy, którzy też mają już doświadczenie. Maciek Bodnar, no, kolejny profesor. Nie wyszła czasówka Maćkowi, szkoda wielka. Liczyłem bardzo na to, że on w końcu sięgnie po medal, ten swój upragniony mistrzostw świata. Nie udało się, ale Maciek na pewno w wyścigu ze startu wspólnego będzie nieocenionym pomocnikiem, szczególnie na tym pierwszym dojazdowym odcinku, gdzie, jak powiedziałem, wszystko się może rwać, gdzie trzeba będzie jechać bardzo uważnie i tam tacy kolarze jak Maciek czy Michał, no oni będą mogli swoje doświadczenie wykorzystać. Ale mamy przecież też kolarzy, którzy jeździli w CCC Team i tak jak powiedziałem w przypadku Szymona Sajnoka, który nabrał doświadczenia i widać to doświadczenie już po nim. Oni też to doświadczenie mają. To jest Łukasz Owsian, to jest Kamil Gradek, to jest Łukasz Wiśniowski. To przecież są kolarze, którzy przez rok jeździli na tym najwyższym światowym poziomie. I nawet jeśli nie wyróżniali się jakoś specjalnie, nawet jeśli po prostu jechali swoje, pomagali liderom, no to cały czas z wyścigu na wyścig nabierali doświadczenia. Kamil Gradek w jakiej jest formie pokazał także podczas czasówki. Jest jeszcze Paweł Poljański. To nie jest ten teren, w którym on zwykle pomaga, w którym tak pięknie pracował dla Rafała podczas Vuelty, ale ja myślę, że tu na tych pagórkach też Paweł Poljański może wykonać swoją robotę, może się przydać. Tak więc reprezentację mamy mocną, ale bez lidera takiego zdecydowanego, który miałby walczyć o medal. Myślę, że ta rola oczywiście przypadnie Rafałowi Majce i być może częściowo Michałowi Gołasiowi. Zobaczymy, jak na trasie panowie to wszystko rozwiążą, jak umówią się na odprawie tej bardzo wczesnej porannej odprawie, bo jak powiedziałem, pobudka około 5:30 Kibice mogą wstać trochę później, ale naprawdę warto ten wyścig śledzić od startu i do tego Was namawiam, bo no to znów będzie, pomimo tej pogody, pomimo tych trudnych warunków, myślę, piękny spektakl, a wyścig o Mistrzostwo Świata ma zawsze swoją wagę. To jest jedyna taka impreza w roku i ta tęczowa koszulka jest marzeniem każdego zawodnika.